Józef Witlin, stabat mater. Stała matka boleściwa na rynku przy swym martwym powieszonym synku. Stała światła w pustce, polska matka w służącowskiej chustce nie płakała i nic nie mówiła. Zimne oczy, w zimne zwłoki wbiła. Wisiał martwy, wszystkiego wyzuty. Niemcy przedtem zabrali mu buty. Będą w butach jej syna chodzili po tej ziemi, którą pochanbili. po tej ziemi, która umęczona stoi, patrzy i milczy, jak ona. Stabat Mater, Mater Dolorosa. Gdy sieno oczynali od powroza, Kładła w groby, głuchy jak jej noce, Martwe swego żywota owoce. Stała Mater, mater nostra, Polonie, z Miała koronę na skroniach. Nowa miłość Agnieszka Łosiecka Nie wierzę w to, że wszystko było już, Pozwólcie mi na jeszcze parę róż, jeszcze tylko raz pokochać, ach, jeszcze jeden raz. W tę nową miłość pobiegłabym tak, jak ruszył w drogę księżyc i ptak. Ten nową miłość umiałaby wziąć tak, jak się bierze rumianki do rąk. Nie wierzę w to, że prześniął się mój czas. Pozwólcie mi na jeszcze parę gwiazd, jeszcze tylko raz. покохач. Ах, я ще єден раз, я ще тільки раз услышав шалоне серця Гвоз, а потім велику чишу, а потім ноц. Майорія Павліковська, Ясножевська, запом'яне поцелунки. Хто личі наші поцелунки? Хто на не зважа Ледже маєн троски і справунки, Бук шати стважа. Запом'яне вже нас двоє, І кружове мнуство Спаде на дна наших душ, Як падки м'яньких, Найпінкніших руш. Там лежам, І час не здушила на собі, Słodkim olejkom się pocem, który rozpachnie się od nas każdą nocą i każdym ranem. I życzę zwyklego jeszcze na ubóstwo, czy nie róż krajem perskim kulstanem. Kto nasze pocałunki lycie, kto na nie zważa Bóg się. Не записую в щеньках сводичих, а Марія Коноплийська. А як пошідал кроль на війну. а як пошідок кроль на войне, войне гравуємо сурми збройне, гравуємо сурми злоте на звичинство, на охоте як пошедав стах на бої, Зашум'яло ясне здроє, Зашум'яло клосу в поле, На пінкноте, на нідоле. А на войни швіщен куле, Лючен вали як А на іджельний біюн А на генщин гіохопе. Chorą wianę, skrzypy kędy żrzeszy je Stach śmiertelną dostał ranę. Stach śmiertelną dostał ranę. Król na zamach wracał zdrowe. Cyprian Kamil kamyl moja ojczyzna. Kto mi powiada, że moja ojczyzna, pola, zieloność. Kopy, chaty i kwiaty, i sioła niech wyzna, że to jej toby. Dziecka niech z ramion matki nie odbiera, Bahole do kolan je sięga. Syn piersi dorosł i ramię podbiera, to prawnych mych księga. Ojczyzna moja niestąd wstała czołem, ja ciałem za Eufratu, a duchem z ponad chaosu się wziąłem czynsz płacze światu. Naród mnie żaden nie zbawił, nie stworzył wieczność. Pamiętam przed wiekiem. Klucz Dawidowy usta mi otworzył. Rzym nazwał człowiekiem. Krystyna Kacprowska, Pani Fałszywość. Fałszywość ludzka nie jest na granic. Jest wszędzie, w spojrzeniu, w mowie, w gestach, w uśmiechu, w płaczu, w krzyku i w oddechu. Jest wszędzie. Jak z nią wygrać? Wystarczy ją rozpoznać. Bo ta pani zawsze się kamufluje i ten jej kamuflaż jest doskonały, wprost idealny. Ale nie jest niemożliwe jej zauważenie, trzeba tylko uważnie obserwować jej ruchy, jej gesty, bo ani fałszywość jest chytra. Jest sprytna. I ciągle pragnie więcej, i kłamie, i manipuluje, i kombinuje, i jest chytra, i może zamieszkać wszędzie. Dosłownie w każdym człowieku wystarczy trochę zazdrości, wystarczy trochę pogardy, bo pani fałszywość nie pracuje sama. Ona współpracuje z panią zazdrością. I z Panią pogardą. I nikt nie ma pojęcia, ile ich jest dokładnie. Ale w całym zespole wiadomo tylko, że Pani fałszywość kieruje wszystkimi. I ona za wszystko odpowiada. I karmi się bólem. Karmi się cierpieniem. Karmi się zmątpieniem. Pani toższywość, za wszystko odpowiada. Dziękuję bardzo. Adam Mickiewicz, fragment ballady do lubię. Spójrzyj Maryla, dziś kończą gaje, W prawo wóz gęsty zarostek, W lewo się piękna dolina podaje, Przodem rzeczuka i mostek. Tuż stara cerkiew, w niej puszczyk i soły, Obok dzwonnicy rą zgniły. A za dzwonnicą chrośniak malinowy, a w tym chrośniaku mogiły. Czy tam bies siedział, czy dusza zaklęta, że o północnej godzinie nikt, jak najstarszy człowiek, zapamięta: Mistych bez trwogi nie minie, bo skoro północ na wlecie zasłony, cerkiem się z czaskiem odmika pustej zrąbnicy dzwonią same dzwony, W chrusach coś huczy i ksyka, Czasami płomyk okaże się blady, Czasem grom trzaska po gromie, Same się z mogi uruszają pokłady I larwy stają widomie. Raz trup po drodze bez głowy się toczy, To znowu głowa bez ciała Roztwiera gębę i wyczeszcza oczy, w gębie i w oczach żar pała. Albo wilk bierze, pragniesz go odegnać. Aż olec krzywem wilk macha. Dość, zgiń, przepadni, Wyrzec i przeżegnać. Wilk zniknie, wrzeszcząc. Ha, ha, ha! Każdy podróżny oglądał te zgrozy. I każdy musiał kląć drogę. Ten złamał dyszel. Ten wywrócił wozy. Innemu zwichnął koń nogę. Ja chociaż pomnę nieraz Andrzej stary zaklinał, nieraz przestrzegał. Śmiałem się z diabłów, nie wierzyłam w czary. Tamtędy jeździł i biegał. Raz, gdy do ruty jadł w czas noclego, na moście z końmi w ustaje. Próżna woźnica przynagla do biegu. – Hej! – krzyczy. – Bicza zadaje. Stoją, a po to skoczą z całej mocy. Dysza przez samej pęk szrubie. Zostać na polu samemu i w nocy? To lubię, rzekłem, to lubię. Krzysztof Kamień Baczyński, fragment. Niebo złoty ci otworzą. Niebo złoty ci otworzą, w którym ciszy biała nić. Jak ogromny dźwięków w orzech. Które pęknie, aby żyć. Zielonymi listeczkami Śpiewem jezior zmieszł graniem, A żukarze jądro mleczne ptasi świt. Ziemią twardą ci przemieniu, Mleczy w miękkich płynny lat. Wyprowadzą rzeczy cienie, Które prężą się jak kot. Futrem iskrząc zwiną wszystko W barwy burz, w serduszka listku. W deszczu splot. siły splot, jeno mi z tych oczu szkło bolesne obraz dni, które czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi. Jeno odmień czas kaleki, zakryj groby płaszczem rzeki, zeczy z włosów pył bitewny, tych lat gniewnych, czarny pył. Adam Mickiewicz, fragment Pana Tadeusza. Wśród takich pól przed laty nad brzegiem ruczaju na pagórku niewielkim, we Brzezowym gaju, stał dwór szlachecki, strzewa, lecz podmurowany. Świeciły się z daleka pobielane ściany. Tym bielsze, że odbity od ciemnej zieleni topoli co go bronią od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd hem dogi i miał wielką i przy trzy stogi dogi urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może. Widać, że okolica obfita we zboże i widać z liczby kopiec, co wzdłuż i wszech smugów świecą gęsto, jak gwiazdy. Widać z liczby Or wcześniej wcześnie łany ogromne u góru, czarnoziemny, zapewne należne do dworu, uprawny dobrze na kształt ogrodowych grządek, że w tym domu dostatek mieszka i porządek. Brama na wciąż otwarta przechodnią ogłasza, że gościnne i wszystkich gościnem zaprasza. Cyprian, Kamil, Norwid, daj mi wstążkę błękitną. Daj mi wstążkę błękitną. Oddam ci ją bez opóźnienia. Albo daj mi cień twój z giątką twą szyją. Nie, nie chcę cienia. Cień zmieni się, gdy ku mnie skiniesz ręką, bo on nie kłamie. Nic od ciebie nie chcę, śliczne panienko. Usuwam ramię, bywał ja od Boga nagrodzony, rzeczą mnie wielką. Spadłym listkiem do szyby przyklejony, deszczu, kropelką.